Jesteśmy w Jawnością w drodze, ale też zapraszamy Was właśnie na Okiem Watchdoga, na podsumowanie tego, co w tym tygodniu było ważne. Pierwsza rzecz, wysłaliśmy pytania do NASK-u. To są pytania dotyczące, jak NASK monitorował kampanię wyborczą, jak wyglądał parasol ochronny nad wyborami. To jest pokłosie tego, co się opisała Wirtualna Polska i ewentualnego wpływu na wybory w Polsce i finansowania tych wyborów. Zatem dopytujemy NASK o tym, co się wydarzyło, ale też poza Wirtualną Polską polecamy Wam najnowszy tekst Demagoga, gdzie jest to dokładnie opisane, kawał świetnej roboty, są tam nasze wypowiedzi, ale jest bardzo dobrze opisana cała ta sytuacja. Będziemy żądali od NASK-u odpowiedzi, ale też bardzo ważne, NASK nie chce udostępnić raportu, twierdząc, że podlega on wewnętrznym klauzulom, zatem też będziemy o to dopytywać. Kolejna rzecz, gratulujemy Ciechocinku. W Ciechocinku będą nagrywane komisje. To jest duża, duża rzecz tak naprawdę, mimo że możemy opowiadać o tym, że komisje to nic się na nich nie dzieje, ale właśnie tam zapadają najważniejsze decyzje, dlatego komisje powinny być nagrywane. Jest to kolejna miejscowość, w której są nagrywane komisje i będzie można je później obejrzeć. Natomiast to się wszystko rozlewa. Zobaczcie, to też wynika z gdyńskich standardów jawności i tego, że tak naprawdę można pisać do swoich rad gmin, żeby zmieniły na przykład statut i żeby komisje były obowiązkowo nagrywane. Kolejna rzecz związana z Centralnym Rejestrem Umów. Dalej możecie podpisywać petycję, to jest bardzo ważne z takiego właśnie punktu widzenia przejrzystości pieniędzy i tego, żebyśmy mieli dostępne. Mówimy prawie co tydzień o tym, bo chcemy zbierać jak najwięcej podpisów i chcemy, żeby Centralny Rejestr Umów był zrobiony porządnie. I zacząłem od jawności w drodze. Śledźcie nas. Teraz przez cały tydzień będziemy kolejny w różnych miejscach w Polsce. Zaczynamy w poniedziałek we Włodawie, później jedziemy do Lublina, Siedliszcze, Sandomierz, Krosno. Zapraszamy Was na spotkania, przyjdźcie, możecie przyjść wcześniej, też chętnie spotkamy się z Wami, nawet jeżeli będzie to na trasie pomiędzy tymi miejscowościami. Spójrzcie na nasze strony internetowe, zlokalizujcie to na mapie, bo właśnie może obok Was będziemy, a i widzimy się na spotkaniach.